Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak na Xiaomi czternaście dwoma sposobami włączyć hotspota. Także zapraszam do oglądania. Pierwszym sposobem, aby włączyć w naszym telefonie hotspota, jest złapanie w prawym górnym ekranie palcem, zjechanie na sam dół. Pokaże nam się takie menu. W tym menu szukamy łańcuchów. Jak widzicie, tego oto jakby dwóch połączonych łańcuchów między sobą. Klikamy to. Jak widzicie, hotspot został włączony. Drugim sposobem natomiast jest wejście w ustawienia, następnie wejść do opcji, więcej opcji łączności. Klikamy tą opcję. Następnie wchodzimy w przenośny hotspot. Przenośny hotspot Xiaomi czternaście włączamy i w tym momencie mamy włączony hotspot. Także dziękuję za oglądanie. W dzisiejszym odcinku to będzie tyle. Zapraszam do sekcji komentarzy, zostawiania łapek w górę. Gdy Wam coś brakuje, potrzebujecie jakiegoś poradnika, piszcie w komentarzach, chętnie nawet dla niego Wam nagram. Dziękuję za oglądanie, cześć.